W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak zrobiliśmy o taki bagażnik. Jest tu 5 belek. Na tych dwóch belkach będzie położony boks dachowy. Później na tych tutaj skrajnych belkach będzie panel dachowy solarny 180 W. Jeśli będzie prądu za mało, włożymy tu kolejny panel. Akurat jest zrobiony pod kolejny rozstaw, taki jak panel ma. A zastanawialiśmy się jeszcze nad taką szyną, która tutaj wchodzi. Się nazywa R-Line, coś takiego. No ale to kosztowała taka szyna, by wyszła gdzieś koło 400 zł. Mamy jedną belkę zrobioną na nito nakrętki, a resztę mamy zrobione na śruby. Zobaczymy, jak to będzie się trzymać w praktyce, żeby to przetestować. Jeśli jesteście ciekawi, jak powstał bagażnik, to zapraszamy na filmik. Kupiłem ceownik 8 cm, 8 na 4. Z tym, że żeby do rynienki weszło, będziemy musieli tutaj jedną stronę obciąć pół centymetra, a tu zostawimy 4. I tniemy go na 8 cm. Zobaczycie, jak to będzie dalej wyglądać. Pozaznaczałem, gdzie mają być dziurki. Tu wziąłem 1,5, tutaj 1,5, tu tak samo, tylko że od ścianki po 2 cm. Wiercimy ósemką dziury i będziemy mocować bagażnik. I mamy.
Takie podkładki nacięte. One służą, żeby się śruba nie odkręciła od wibracji. Podamy tą i zwykłą. I skręcamy wszystko. Na zakończenie jeszcze takie kapselki.
Będzie robił dziurę w dachu.
<laughs> Kolejna.
Kolejną. <laughs> Bagażniczki już są przygotowane. Wyszło bardzo ładnie.
Nie też. Musimy skręcić to i tyle. Śrubki są takie. Nakrętki. Takim plastikiem w środku. Oni służą, że się nie odkręci śruba. Butylowy ładnie wyszedł. I trzyma też mocno.
Bo te 5 belek wyszło nas 120 zł, więc mamy pieniążki, żeby kupić panel fotowoltaiczny. I widzimy się w kolejnym odcinku.